Dzieci, ogłaszam bojkot baranków i świec karitasowych ze względu na zdradę Polski. Episkopat podpisał umowę z rządem na przyjmowanie uchodźców do swoich placówek. Dzieci, radzę wycofać jeden procent wsparcia na Caritas. Dzieci, koniec, to musi paść. Inaczej się nie obronimy, bo plują nam prosto w twarz, kapujecie? My chcemy być Polakami na polskiej ziemi, a oni mają swoje kraje. Pomóżcie tam. Komuś zależy, żeby rozwalić Europę jeszcze w promilu chrześcijańską i wyniszczyć rasę białą. Raporty o rynku pracy są bardzo proste. Biali nie chcą pracować. Rozumiecie? W związku z tym trzeba się tej rasy pozbyć, bo ona jest droga w kosztach utrzymania. Czy wy rozumiecie, co oni z nami robią? I nasz episkopat robi taką rzecz. Dzieci, to jest zdrada narodowa.